Jest Maciej, jestem ja. Witamy Was wszystkich na naszym kanale, moi drodzy.
Hejka, tak.
Dzisiaj dla Was przetestujemy bardzo fajne petardy.
No.
Bynajmniej opakowanie mi się podoba. <laughs> Proszę, synku, opisz, pokaż.
Mhm, mhm, mhm. No, szata graficzna dowalona. Seria MUERTA od Jorge. Coś takiego. F P trzy. R G. Łamane na R G właśnie, coś takiego. dwadzieścia sztuk, dość sporo. trzydzieści sześć gram na paczkę, czyli ile? jeden przecinek osiem na sztukę. No, takie informacje możemy wyczytać właśnie na start, na wstępie. Po bokach, no, petardy błyskowe F P trzy i F P trzy R. I co to jest? Połączenie petardy F P trzy zwykłej i F P trzy typu Banger. Czyli z jednego, z jednego opakowania bierzemy dwa klaserki, z drugiego też dwa klaserki i powstaje co? Muerta. <laughs> No, coś takiego, nie? Więc taka pseudonowość. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, certyfikat C jak najbardziej jest, trzydzieści sześć gram właśnie na paczkę. Uwaga, bardzo głośne.
Zobaczymy.
Kategoria F trzy, instrukcja obsługi jest w języku polskim. E, trzeba uważać, jak się odpala. Coś pada nam. Numer partii, no, tu jest tylko dwadzieścia trzy, F P trzy. No, no i tyle. Producent Jorge. No, coś takiego. Jak to wygląda? Już pokazuję.
Pokaż, synuś.
Opakowanie dość ładne, ja się tutaj obi-, odbijam. Hmm.
No może zerwiemy tą rzecz.
No za chwilę, nie? Stretch, folię. O, tył opakowania.
No zapakowane, to też na plus, bo w czasie deszczu wam petarda nie zamoknie, tak?
Tak jak tutaj nam. O. Już nie niszczę opakowań.
Zerwij. Zerwij, pokaż.
O, schodzi jak... Nie powiem co. E, to jakaś taśma jest? Nie ma taśmy. Wow, fajnie. I jak to wygląda? O, tutaj mamy takie gwiazdeczki, czyli to jest tak naprawdę podgląd tych petard, nie? O, tutaj i tutaj. Otwieramy i mamy takie, o. Też widać wszystko.
O, faktycznie.
Widzisz? Gwiazdki. No. I mamy dwa klaserki. No to się na tym tylko skupimy.
Aha.
Druga część nam jest niepotrzebna. Jak to wygląda? Jak F P trzy. No bo to jest to samo, tylko tu jest właśnie czarny design właśnie zachowany, tylko dwa rodzaje flar, nie?
Mhm.
Tak jak karbon, nie?
Aha.
No, klaserki.
Czyli, czyli zielona i czerwona flara.
Mhm, bez pisku żadnego. O, dobra, zobaczymy.
Zapraszamy do oglądania. Zobaczymy, jak, jak tam flara się zachowa. Może, może z tyłu byś otwarł sobie, co? Tu masz ładnie, zobacz. W ślimaku. O.
No dobrze!
No. Co mi się podoba w tych petardach, moi drodzy?
Niech ci będzie.
Zobaczcie. Piękny, długi lont.
No.
To jest na plus. Zawsze na to zwracam uwagę. Piękny, długi lont, czyli bezpieczne petardy.
Tu mamy śmietki. No.
No, klasa są. Dobrze, synku. Odpalamy.
Jakaś glina pseudo. No.
Coś jest.
O.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy są bardzo głośne, czy nie.
Najpierw czerwona.
Najpierw szczelimy z czerwonej. Ocenimy, czy głośno szczeli. Na wyciągniętej ręce. Odpalamy i uciekamy. Zobaczcie, ile mamy czasu na ucieczkę. Gdyby był krótki ląd. I jest faktycznie czerwona flara. I no, czy, czy,
No. Zielone.
czy bardzo głośne, no zależy jak to jak odbiera głośność. Zobaczymy, będą strzelały w garku, to może będą bardzo głośne. O, zielono, faktycznie nie skłamali. Opóźnienie dość spore.
Mają piękną flarę.
Piękna flara. To trzeba, to trzeba przyznać, synku.
Czerwoną i zieloną.
To zostawiamy. I mówię, na plus to jest, że mamy długi ląd. To jest naprawdę
Plus.
plus tego. Włożymy sobie flarę. Jedną sztukę, nie?
Ja to sobie do kiermanki schowam. Co?
Jedną.
No jak chcesz. Ło, wiatr się poruszył.
I
No, jakoś to strzeliło. Jakoś.
wilgotność powietrza mamy dość dużą. Widzicie, moi drodzy, o, w nocy padało, więc ja się bałem.
No.
Domiękło jednak. No dość sporo.
Nie wiem, jak chcesz to zieloną. O, magiczna kieszeń.
Dość sporo. Trzeba magiczną kieszeń. Zielona.
No. <laughs> No, tak dziwnie pachnie.
No zobacz. Nie, wilgotność powietrza mamy dużą. Ładnie. Jeśli chodzi o moc i siłę,
Tu taka dziurka, tu taka dziurka, jak widzicie. No, ale to jest to samo chyba.
to samo, tak mi się wydaje.
<laughs> No, w zależności ile tam im się sypło.
Zobaczymy,
To jest na garnku.
na jaką wysokość nam to w ogóle podbije.
Mhm.
Zawsze kładziemy w ten sposób, jeśli mamy petardy z gipsem.
No.
Nie, nie gips, tak, tylko tak. Wyszczeli. O, opuściło. I
No.
na trzy. Znaczy to jak tak sobie, no.
Takie pięć metrów.
Takie, no. Takie sobie. No już nawet nie będziemy dawać pod garnek, bo chyba nie ma sensu. Zobaczymy jak chcesz, może być.
Ta sama odległość.
Poszło. Oj.
Chło!
Ta jest niżej, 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 stanowczo niżej poszło. To już na to wpływu nie mamy.
O, światłość. No, ja mam dwie sztuki, ty też masz dwie sztuki.
Ja ugotuję, ja ugotuję zupę, proszę.
To będziemy mieć po sztuce. O, wow!
Potrzymaj. Trzymaj.
Szaleństwo.
Zaczynamy od czerwonej czy od zielonej?
Obojętno. <laughs> Zielona.
Zielona.
No.
Zielona się zagotowało.
Wow.
W garnuszku ładnie.
No.
W garnuszku ładnie, powiem, moi drodzy. Sprawdzimy czerwoną zupkę.
No. O, no, o.
Zaraz czerwień się pokaże. O. Ładna flara.
Hm.
Głośno strzela. Fajnie.
No, to jeszcze tak na luźno. No, coś takiego. No to trzeba uważać, nie? No bo klasycznie gipsem pluje.
Gips. Gips, moi drodzy. Musimy.
Pluje, strzela. Możemy coś takiego zrobić nawet.
Dwie na raz.
E, no. E, tu mam. A, bo telefonu nie mam przy sobie. Zapomniałem. Ui.
Czerwona, zielona.
No, coś takiego.
Spoko.
No.
Spoko petardki, moi drodzy. Nawet, nawet.
Urozmaicenie, jeżeli ktoś by właśnie e, no, nie chce jednego gatunku petard, no to macie tak naprawdę tutaj dwie.
Tak. No, ktoś pomyślał, no pomyślał ktoś, bardzo fajnie pomyślał, tak?
No tak jak, tak samo jak były te Uzi, nie? Od Komety, no to później powstały karbony.
A no w sumie tak.
<laughs>
Karbony, no ale karbony wolę stanowczo, bo więcej efektów mamy. Także widzicie, no tak to, wygl- tak to wygląda, dostępne na rynku.
Starą wersję oczywiście.
Ceny nawet nie wiem, ale to, to możecie sobie sprawdzić.
No.
Dla mnie bardzo fajne. Takie, jak Maciek mówi, urozmaicenie.
No.
My się z wami będziemy żegnać, nasi drodzy widzowie. Bądźcie z nami wariatami, oglądajcie nas.
Trzymta się. Siemano.
No.